O cholera.
O kurwa.
Wreszcie dostał coś, dostał dobrego.
Fajnie, że do szpiega.
Fajnie do szpiega. Ale Scorching Flame też jest...
I to nie ten efekt. A jest ten.
Scorching Flame to jest drugi najlepszy efekt, jaki mógłby dropić.
Ale się podjarał, Jezus.
sto kluczy.
I thought it was thousands.
What the fuck?
Um...
Czekaj, czekaj, zaraz wyjaśnię.
Coś ty zrobił?
Ja przysięgam, że...
Bajon, jak ty żeś to zrobił?
Jestem w enemy teamie.
A, okej, dobra, to na Foxa wszyscy.
No bo mnie zautobalansowało.
Pora bym użył dwóch procent swojej mocy.
No. Hmm. Pierwszy raz widzę te elementy na mapie. A dopiero co przyszedłem. Okej. I guess that's normal. Wow, tego jest więcej.
Ja w tym momencie pcham wózek.
Właśnie widzę.
Ej, pomocy, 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 z tyłu! O, o kurwa.
Już bez sensu tą butlę przekładać. Mazzz, co ty robisz?
Nie wiem, wkurza...
Czemu, czemu bijesz samochód?
Wku... Bo mogę. Głupi samochód. Głupi samochód.
O!
Wypiłeś szybę! Kurde. Tak! Dobrze! Mm.
Apokofiscy.
Wow.
No i dawaj patelnię. Kurwa, miotacz ognia.
Flamethrower. Bardzo dobrze.
Wow.
Jak na złość.
Bardzo dobrze.
Wow.
Patrzcie, jaki mam samochód, bo ruszam oponami na boki.
No, dawaj, trolldzierze. O. Wow, ale poleciał. Biedny friendly. No to mamy taunt killa. <laughs> Żołnierz w domku jest. Oj, mini działko, niedobrze. LOL.
Nie, nie.
No nie, rozjechał mnie.
No i rozjechał. <laughs> Zabiłem pierogi bez farszu.
Leć, kurwa, koniku, jak najdalej od tego ambulansu.
Ten, którego zabił Foxu.
Ja bym kurwa takiego quickscope'a zrobił.
Ale poleciał! Nara!
Ziela skręt.
W ogóle, o, jak Vivi wlazł do samochodu, przyczepa.
Z bagiennego. O, przy... właśnie. Właśnie, to, to też chciałem to powiedzieć.
Takie nagle...
No jedź do cholery, ile możesz tą drogę blokować?
A co? A pierdolę, jeszcze raz na mnie zatrąbisz!
No ruszaj dupę.
Wyłaź z tego samochodu, wyłaź z tego samochodu!
Do, do pracy chcę jechać, gnoju.
O nie, z kilofem wyszedł.
A!
Mieciu, na, na mnie będziesz, kurde, trąbić.
Postrzelił mnie.
Pyro is dead! Not big surprise. That demo's a bloody spy!
Czemu te belki są przezroczyste? Już z jednym, a ten się zaciął o płotek. I mi... What the fuck?
Co się stało?
Zniknął mi po prostu.
Blisko było kopą. Wiesz,
Hmm.
Kevin is flying.
Hej, demomanie. <laughs> Darmowy taunt kill. Jejku, jak poleciał.
O!
Wow, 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 ale poszło. Oh well. <laughs>